Panie doktorze, proszę powiedzieć, jakie zaburzenia metaboliczne występują u pacjentów sześćdziesiąt pięć plus i jakie są możliwości terapeutyczne dla takich pacjentów?
No to jest bardzo istotne, dlatego że musimy pamiętać, że taki pacjent sześćdziesiąt pięć plus może mieć do nieskończoności różnych problemów zdrowotnych, między innymi zaburzeń metabolicznych. Najczęstszym takim przykładem takiego zaburzenia jest zespół C K D, czyli jak to woli nerkowo-kardiologiczno-diabetologiczny, czyli mówimy zupełnie o sytuacji, w której te choroby wzajemnie przeplatając się będą generowały jakby dodatkowe ryzyka. I chodzi o to, że ponieważ pacjent sześćdziesiąt pięć plus to jest pacjent, który wymaga stosowania jak najmniejszej ilości leków, przynajmniej jak największej ilości korzyści, czyli mało leków, dużo korzyści, no to tak naprawdę poszukujemy takich metod, które pozwalałyby na skuteczne i bezpieczne leczenie. I tutaj oczywiście tych leków jest dzisiaj bardzo wiele. Ten postęp, który się dokonuje, no przede wszystkim powoduje, że możemy temu pacjentowi po pierwsze wydłużyć życie, a po drugie w dobrej jakości życia, czyli dwie rzeczy, które są jednym z najbardziej istotnych i bardzo ważnych elementów praktycznych, które powodują, że ten pacjent przede wszystkim po pierwsze dłużej może samo funkcjonować, po kolejne nie wymaga opieki instytucjonalnej, czyli to wszystko tak naprawdę wpasowuje się w ten istotny dzisiaj element, jakim jest przede wszystkim zapewnienie pacjentowi jak najdłuższej egzystencji, ale w dobrej jakości życia, w małej liczbie powikłań i w dobrej możliwości jakby funkcjonowania w zmieniających się warunkach wynikających z wieku, jak i wielochorobowości.
Proszę powiedzieć, czy pacjenci z zaburzeniami, z chorobami meta-, metabolicznymi, chodzi tutaj głównie o seniorów, czy oni są dobrze zaopiekowani w P O Z-ach i w ambulatoryjnej opiece specjalistycznej, czy tutaj widzi pan jakieś mankamenty, jeżeli chodzi o tą specjalistyczną i, to, to, i też podstawową opiekę?
Absolutnie jest bardzo wiele do zrobienia, dlatego że pamiętajmy, że w Polsce podstawowym problemem, który zapobiega w tym niekorzystnym słowa znaczeniu dobremu leczeniu, jest bardzo często to, co nazywamy inercją terapeutyczną, jak i bardzo często przyzwyczajeniem. Popatrzmy, że dzisiaj tak naprawdę u pacjenta z cukrzycą my nie widzimy tylko i wyłącznie tych elementów, które są związane z glukocentryzmem, ale przede wszystkim jak najszerszą możliwością pomocy, także w potencjalnych zaburzeniach, które mogą z tych chorób wynikać. Natomiast polskie badania wskazują, że absolutnie około siedmiu lat pacjent często dostaje suboptymalne skojarzenia leków, które co prawda powodują, że mówiąc kolokwialnie cukier we krwi jest prawidłowy. Tutaj pacjent często jest też zakładnikiem pomiarów domowych, które oczywiście ponad wszelką wątpliwość są czymś, co poprawia y, sposób kontroli cukrzycy, natomiast on nie może być jakby tylko i wyłącznie jedynym elementem podejścia, który wskazuje przede wszystkim na prawidłowość procesu terapeutycznego. Pamiętajmy o tym, że pacjent w podeszłym wieku się szybko zmienia. Mamy ten element, że tak powiem, bardzo często tej kuli śnieżnej, czyli to jest sytuacja, w której to nieprawi-, czy prawidłowe leczenie w danym momencie nie oznacza, że za rok czy za dwa będzie to równie prawidłowe leczenie. Czyli przede wszystkim kwestia zmiany, przede wszystkim kwestia braku takiego przyzwyczajenia do schematów terapeutycznych, które się stosowało. Kolejna kwestia wykorzystywanie nowych metod, wykorzystywanie nowych me-, możliwości i bardzo szerokie myślenie o pacjencie z wielochorobowością.
Proszę jeszcze powiedzieć, czy leczenie chorób metabolicznych u, u seniorów przebiega trudniej, czy tutaj ze względu na swoją specyfikację tutaj też Ewentualnie, znaczy tutaj chodzi też o dostosowanie się do terapii i przestrzeganie tych terapii lekarskich. Czy tutaj widzi Pan jakieś potrzeby też ze strony pacjentów, żeby ich bardziej edukować, żeby oni się jednak do tej farmakoterapii przykładali? Czy tutaj jednak więcej leży po stronie lekarzy, jeżeli chodzi o tą opiekę nad farmakoterapią?
To jest problem bardzo złożony, dlatego że pamiętajmy o tym, że pierwsze zawsze wszystko zaczyna się od wyboru terapii. Wybór terapii musi maksymalizować to, co pacjent zobaczy jako korzyść i minimalizować ryzyko wystąpienia działań niepożądanych. Po drugie, pamiętajmy, że cukrzyca jako choroba metaboliczna, czy choroby nerek, czy choroby układu sercowo-naczyniowego, myślimy tu na przykład o niewydolności serca zachowaną frakcją, to są choroby, które nie bolą. Jeżeli teraz ktoś dostanie leczenie, które zaczyna powodować działania niepożądane, to zastanawia się, zaraz, zaraz, mnie nic nie było, a ktoś mi dał leki, które powodują powikłania, w moim odczuciu. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest oczywiście edukacja, ale kolejna bardzo ważna rzecz to jest też uświadomienie pacjentowi, po co on te leki stosuje. Nie po to, żeby mieć dobry cukier we krwi, czy dobre parametry nerkowe, tylko po to, żeby dłużej żyć w dobrej jakości życia, żeby nie było powikłań, żeby on w jakiś istotny sposób w całym swoim bagażu wielochorobowości zmniejszał prawdopodobieństwo wystąpienia przede wszystkim tego, czego się boimy, czyli powikłań, które są inwalidyzujące. Oczywiście ostry zespół wieńcowy, nasilenie objawów niewydolności serca, udar mózgu, to jest wszystko to, co może absolutnie zmienić funkcjonowanie pacjenta w dotychczasowym modelu, a zatem zabrać jakość życia. O to nam nie chodzi.
Dziękuję pięknie.